Siema wszystkim w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmina. I w tym odcinku, jako że mamy noc, powykonujemy sobie w końcu dosyć sporo tych questów. Skorzystamy z faktu, że właśnie jest noc. No i pierwsza rzecz, którą zrobimy, to przejdziemy się do Misia Kudłacza, tak się chyba nazywała ta karczma, tawerna, nie wiem. I to mamy dosyć sporo questów, także zaraz sobie je powykonujemy. Nie wiem, czy może Carmen jest tutaj gdzieś, czy już weszła do środka chyba. A to wejdziemy za nią, bo oddamy jej questa przy okazji. What? A, to jest Fleder, dobra. Spróbujemy Fledera zabić, mamy dosyć sporo zdrowia.
Nic nie zawiniłem, to nie ja!
Uratuję cię! Kimkolwiek jesteś. Dobra, użyłbym znaku, ale jakoś mi się wydaje, że jak użyję tego znaku, to znowu wszyscy bandyci się na mnie rzucą. O. No ja mam level up. Kły Fledera. Na pewno wiem, że ten kill nam się przyda dla dentysty chyba w trzecim akcie, czy czwartym? Nie, trzecim chyba. Więc trzeba zbierać różne takie dziwne kły albo zęby dla niego. No i dobra, wchodzimy sobie do Carmen. Do Zamtuzu. I jest tutaj.
Wróciłeś. Dzięki za pomoc, mamy już spokój.
Nareszcie same szefujecie.
Zgłupiałeś? Opiekują się nami miejscowe chłopaki. Nie mogli poradzić sobie z tymi cudakami, to wzięłyśmy sprawy we własne ręce.
No cóż, wasz wybór.
To jak będzie? Mamy tu dla ciebie 200 orenów, chyba że wolisz odebrać zapłatę w inny sposób.
Płać, nie kombinuj.
Jak chcesz, twoja strata. Oto pieniądze.
Dzięki.
Wiedz, że naprawdę jesteśmy ci wdzięczne. Kurwy swój honor mają. Opowiem dziewczynkom, co dla nich zrobiłeś. Możesz liczyć na spory rabat.
No, to dobrze, że kurwy mają swój honor. To brzmi bardzo wiarygodnie.
Pracowity dzień.
If you know what I mean. Dobra, macie coś tutaj ciekawego na górze na przykład. Jakaś szafa. Udziec barani, to mi się nie przyda. No dobra. To w takim razie idziemy już do tej karczmy. Tylko gdzie tu zaś jest tu jest wyjście, dobra. No dobra, tutaj już nic nie mamy. Tak więc tu jest wejście do karczmy, na tablicy ogłoszeń też nic nie ma, także wchodzimy.
No i od czego by tu zacząć? Aż sobie jeszcze raz questy sprawdzę. <laughs> Może to nie. Gra w kości. Może w końcu bym tą grę w kości zrobił, wiecie, ale... Kurde, nie mam szczęścia w ogóle do tej gry. Ale zobaczymy, jeżeli ktoś tutaj będzie, to z nim zagramy. Hazardzistą. Musimy pogadać z hazardzistą. To jest jedna rzecz. Co się dzieje o północy w magazynie w slumsach? O północy? Oj, to może jeszcze zdążymy, to stop. Jeszcze jedna sprawa. Spróbujemy do tych slumsów pójść. Tylko które to są slumsy? Wiecie co, może... Znaczy, które to są slumsy, który to jest magazyn? Dziennik tutaj. Tu, okej.
Nie ma Javeda ani magistra, ale lepszy ryc niż nic. Do dzieła.
Za kogo on się uważa?
Kto to jest? Nie tak się umawialiśmy, Glino.
Spokojnie. To tylko Wiedźmin. Na pewno słyszałeś, że Wiedźmini to bezwolne golemy. Wykonują polecenia pracodawcy. Szybko i skutecznie, bez marudzenia. Prawda, Geralt?
Dobra, na razie zagramy w jego grę, bo może on ma jakiś ciekawy plan.
Prawda.
Widzicie? Nie ma się czego bać. Zresztą ty też nie przyszedłeś sam. A teraz dobijmy interesu.
Nie ufam mu. Słyszałem, że to pieprzony masowy morderca zarąbał ponad tuzin naszych ludzi.
Nie bawmy się w wyliczanki, kto ilu zabił. To przeszłość. A mamy rozmawiać o przyszłości. Twojej przyszłości, która będzie bardzo nieprzyjemna, jeśli Javed się dowie, że go oszukiwałeś. A wierz mi, dowie się. I to wkrótce, jeśli nie zaczniesz gadać.
Blefujesz. Nie dam się zastraszyć.
Dość tego. Gadaj, gdzie jest Javed i wiedźmińskie tajemnice, albo skroję cię po kawałeczku szczurom na pożarcie.
Vincent, zatrzymaj go! Ja nic nie wiem! Byłem pomocnikiem księgowego Salamandry. Javed już mi nie ufa, nie wiem, gdzie jest i co zamierza.
Magister?
Nie wiem, wyjechał gdzieś.
Coś kręcisz. Chyba porozmawiamy inaczej.
Miałeś mi dać ochronę w zamian za zeznania. Umawialiśmy się. Nic nie wiem, przysięgam na grób matki. Zatrzymaj tego potwora. Przecież jesteś stróżem prawa, to będzie morderstwo. Zamierzasz na to bezczynnie patrzeć?
Nie, już wychodzę. Poza tym wiem, że brałeś udział w morderstwie rodziny Raymonda. Wiedźminie, uwiń się szybko.
Nie ma problemu. To będzie przyjemne. Ja pierdzielę, już wszystkich skosiłem. Ja pierdzielę, jaki multikill. Wszystkich na ostatni piękny kawałek skosiłem. O Boże, ale piękne. Dobra, co wy tu macie? Macie oreny i tą broszurę. Ty nie masz nic. Ty masz broszurę. Ty też nic nie masz. I ty masz fistech. I tu jest czyjaś głowa. Aha, jego. Dobra. <laughs> Dobra, coś ciekawego tu mają? Chyba nie. Dwa oreny. No dobra, to wychodzimy. I co się stało z tym questem? Co mam teraz zrobić w związku z nim? Czas pogadać na poważnie z Vincentem. Okej, ale to zrobimy już rano, nie będziemy marnować nocnego czasu, że tak to powiem. <laughs> Okej, także teraz do tej karczmy się przyjdziemy w końcu. I tak, od razu zrobię tutaj save'a, żeby nic głupiego nie zrobić. Żebym znowu nie musiał powtarzać całej gry. Dobra, hazardzista. Potrzebuję takiego człowieka, którego tu nie widzę. Ale jest walka na pięści.
Bijesz się jak baba!
Więc czemu nie?
Bijesz się czy patrz? Czego?
Wyglądasz na doświadczonego pięściarza.
A nie jeden ryj się obiło, a co?
Pokonałem grubego Anselma. Teraz szukam godnego przeciwnika.
Masz coś do grubych?
Owszem.
Owszem.
Lepiej dla ciebie, żebyś nie był specjalnie przywiązany do zębów, bo właśnie wkurwiłeś Dundę!
Spokojnie. Najpierw ustalmy stawkę.
75 oreniaków.
Wchodzę.
<laughs> Owszem, mam coś do grubych. Dobra, zobaczymy, czy mi się uda.
Wszyscy mnie dzisiaj wkurzają.
Dawaj.
Pięści mnie świerzbią.
O, jakie tu widzę uniki.
Żadnego wyzwania.
Nie za bardzo wiem, jak się dokładnie robi te uniki, kurde. Jakoś mi nigdy nie wychodzą. Coś teraz jakoś idą. Idą.
Wszyscy mnie dzisiaj wkurzają.
O, no i teraz na przykład nie... O, teraz mnie trafił. To chyba trzeba tak w odpowiednim momencie.
Przypieprzy.
Dobra. O. I jebudziu.
O, co się stało? Widzę podwójnie.
Wygrałem. Czas się rozliczyć.
Bierzcie co chcecie. Dwie nalewki z mandragory, złoty naszyjnik lub 150 orenów.
Oreny zawsze są najlepsze.
Biorę pieniądze.
150 oreniaków masz. Zabaw się.
Okej. Mamy tu kufer. Jest coś ciekawego tutaj. Cukrowa lalka, no to dzięki. A ty kim ty jesteś tutaj? Pokaż no się.
Dajcie mi się w końcu wyspać.
Żadnego
Co za gnój? Dobra, ale ja chciałem hazardzistę, ale ja widzę tutaj go nie ma. Dobra, posłaniec, może ty coś powiesz?
Witaj. Czego tu szukasz, przybyszu?
Słyszałem, że skupujesz biżuterię.
A nawet jeśli, to co?
Co by tu... A, damy może pieniądze.
Dam 100 orenów za informację, kto płaci za brosze.
Wynoś się, nic ci nie powiem. Wynoś się, nic ci nie powiem.
Ty gnoju.
Pochędożyłbym.
Kurde, mogłem zapisać, ale nie wiedziałem, że...
Wynoś się, nic ci nie powiem.
Zapomniałem, że... Kurde, zapomniałem zrobić zapisu po walce, o to mi chodzi przez cały czas.
Pochędożyłbym.
Tak, słyszałem już, wyżej się na czymś innym. No i co? Kurde, ja wiem, że za te brosze płaci Leuvaarden, ale nie mam... Aż ty gnoju. Huh. Dobra, wiecie co? Spróbuję jeszcze raz tą walkę zrobić. Trochę mój błąd. No ale już trudno.
Okej, no i jeszcze raz sobie z nim pobijemy. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Dobra, tu wszystko słyszałem. Owszem, jesteś gruby, mam coś do grubych, wchodzę.
Bijesz się czy patrzysz?
Ej, weźcie mi tu może... No co za chamy, no. Trochę miejsca byście... No patrzcie, takie to jest...
Żadnego wyzwania.
Kurde, ci się biją i ja miejsca nie mam. Trochę dziwnie działa to uderzanie.
Rozwalę ci mordę!
Muszę przyznać. Kurde no. Muszą oni też się tu bić.
Bijesz się jak baba! Pięści mnie świerzbią.
No proszę nie... Jezus Maria, co za...
Rozwalę ci mordę! Wszyscy mnie dzisiaj wkurzają.
Dobra. Po kolei. Nie widzę nawet Geralta, nie wiem, czy on się chowa, czy nie.
Żadnego wyzwania.
O. Jak Skyrim. O. <laughs> Skyrim wersja wiedźmińska. Dobra, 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 biorę pieniądze.
Rozwalę ci mordę!
Kurde, gnoje w dwa wredne będą się bić, no.
Żadnego
Tu prawdziwa walka, a ci... Dobra, zapisz grę.
Muszę kapkę
A więc skoro nie chcesz po dobroci,
Witaj. Czego tu szukasz, przybyszu?
Słyszałem, że skupujesz biżuterię.
A nawet jeśli, to co?
to może pogadamy inaczej.
Mów, kto płaci za brosze. Albo załatwię cię tak, że rodzona matka cię nie pozna.
Wynoś się, nic ci nie powiem.
Szkoda, że nie mogę tu broni wyciągnąć, zobaczymy, jakby sobie dogadał. Dobra, czyli została ostatnia opcja, trzeba się z nim napić.
Zmęczyłem się.
Jak wszystko inne zawiedzie. Gdy wszystko inne zawiedzie, trzeba się napić.
A nawet...
Napijesz się ze mną?
Jasne, w towarzystwie zawsze raźniej.
Okej, to pijemy. Co my tu mamy? Wyzimski czempion.
Może jeszcze jeden.
Może powinienem się wyprowadzić?
To jest dobry pomysł. Coś innego może teraz. Jakiś redański lager na przykład. Może teraz to. Już nam się zaczyna trochę obraz rozmazywać, już jesteśmy pijani. Okej. No i lecimy jeszcze raz z zwycięskim czempionem. O.
A, łeb masz twardy, ja już mam dość.
Szukam pracy. Wiesz, u kogo można by zarobić?
Dobry z ciebie kumpel. Pracuję dla Lojwardena, wiesz, tego kupca z Nilfgaardu. Powinien mieć jakieś zlecenie.
Dzięki. Nawet nie wiesz, jak mi pomogłeś.
Przyjaciołom zawsze chętnie pomagam.
Tak. A więc jak zwykle zadziałało napicie się. Dobra, a więc teraz bardzo wolnym i chwiejnym krokiem może dojdę do karczmarza.
A kogo nam tu przywiało? Mieczyki na pleckach, białe włoski? Niech zgadnę, z cyrku się urwałeś.
Rozbawiłeś mnie do łez. Może też masz cyrkową przeszłość.
A, odciąć się potrafisz, <laughs> swój chłop. Czego ci trzeba?
O co chodzi z tymi zakładami?
To taka nasza plebejska rozrywka. Dwóch twardzieli leje się po gębach, a my obstawiamy.
A twardziele, co z tego mają?
Kasę ma się rozumieć, można zarobić, pośmiać się, chłopaki rozładowują stres, a jak przypadkiem przywalą za mocno, to pies ma co jeść. Wszyscy na tym zyskują! <laughs>
No, jakby nie patrzeć. Ma rację.
Bywaj.
Dobra, a więc zamówimy sobie u niego pokój zaraz, ale ja chcę tutaj z wszystkimi pogadać, zanim to zrobię. To tak, najpierw z baraniną może.
Czego chcesz, odmieńcze?
Chcę zadać kilka pytań.
Chyba nie wiesz, do kogo gadasz, dziwolągu. Wystarczy, że krzyknę, a zanim zdążysz policzyć do trzech, będzie tu tuzin zabijaków, którzy zrobią z twojej dupy wielki kanion.
Zanim policzysz do trzech, będziesz trupem.
No proszę, wilczek warczy. Ciekawe, czy gryźć też potrafi. Przydałby mi się człowiek do mokrej roboty.
Gardzę takimi jak ty.
Pogarda, wilczku, to przywilej ludzi światłych i rozumnych. W innych przypadkach jest przejawem zwykłego gówniarstwa i ciemnoty. Głęboko w życiu mam twoją szczeniacką pogardę. A teraz gadaj, czego chcesz.
Co słychać?
Stare kurwy nie chcą zdychać.
To dzięki. Dobra, i jeszcze ty.
Witam, witam! Kogo tu przyniosło?
Kim jesteś?
Nazywam się Kolman.
Czym się zajmujesz?
Sprzedaję różne rzeczy, jeżdżę to tu, to tam.
Gdzie na przykład?
Ostatnio na bagna, ale to nie twoja sprawa.
Tak, tylko pytam.
Kupujesz coś?
Nie potrzebujesz usług Wiedźmina?
Nie, po co? Chociaż skoro już o tym wspominasz...
Tak.
Jest pewna sprawa. Nawiedzony dom. To zadanie raczej dla egzorcysty niż Wiedźmina.
Duchy? Wątpię.
Mnie interesuje efekt. Krzesła mają nie podskakiwać, drzwi nie otwierać się same, rondelki wisieć spokojnie na ścianach. Zobaczysz, co się da zrobić?
Okej.
Jasne. Zobaczę.
Świetnie. Nie pożałujesz. Dom znajduje się tuż przy wejściu do kanałów, niedaleko bramy prowadzącej na groblę.
Szklarz łatwiej by zwalczył przeciągi.
O, już straciłem upojenie alkoholowe, że tak to powiem. Ale chcesz z tobą pogadać. W ogóle co mogę od ciebie kupić? No tak. Mogę ci sprzedać fistech. 20 za sztukę. Dobra, to sprzedamy mu 6. Tak, żeby jeden mi został dla Siemka na wszelki wypadek. I chodź tutaj.
Kupujesz coś?
Widziałeś kiedyś symbol?
Widziałeś kiedyś symbol salamandry?
Daj mi spokój, nie chcę z tobą gadać.
Ale...
Odwal się!
Okej. To ciekawe. No dobra, co my tu mamy? Kelnerka.
Witaj, białowłosy. Chcesz coś do picia, czy przyszedłeś w innym celu?
Innym? To znaczy jakim?
Mamy tu zaplecze, a na zapleczu miękkie łóżko. To jak będzie?
Idziemy na zaplecze.
Idziemy na zaplecze.
Żartowałam tylko. Mój chłop urwałby mi głowę, jakbym z tobą poszła. Strach pomyśleć, co urwałby tobie.
Może jednak zaryzykujemy?
Nie, ostatnio sprał mnie tak, że wyplułam zęba.
<laughs> No, dobra, może jednak masz rację.
To co ty tutaj masz? Masz chleb. Czemu nie? Wypatroszoną rybę też ci mogę sprzedać. Mogę ci sprzedać bułkę. Chleb z szynką. Patrz, jakie skarby tu trzymam. Psiego sadła na pewno ci nie sprzedam, to do questu. Ujdzie z barani. Jakieś wino. Piwa zawsze się przydadzą. Wino różowe z Metiny. The fuck? Okej. O. Czy my tutaj kogoś jeszcze mamy? Chyba nie. Chciałem tego hazardzistę znaleźć, ale widzę, że chyba nie jest mi dane. Także ja idę spać.
Chcę odpocząć. Masz wolny pokój?
Tak, jak dla ciebie 5 orenów.
O, jaki dywanik dostałem nawet. 3 talenty. No to co? Styl grupowy. A potem będziemy się martwić. Na alchemię też nic nie możemy. No to idziemy spać do świtu.
Komu by tu przypieprzyć?
No dobra, także możemy dalej wykonywać questy.
Ale ze mnie spryciula.
Z tobą chciałem pogadać tak w ogóle, ale zapiszę sobie.
Bijesz się czy patrzy?
Bo chyba będę mógł z nim zagrać w kości, wiecie?
Geralt, kopelat! Gdy Zoltan wspominał, że wróciłeś, nie chciałem wierzyć. To ja, Munro, uchodźcy podczas wojny. Pomagaliśmy im z tobą i Zoltanem, na pewno pamiętasz.
Jak życie.
Jak życie?
Nie narzekam. Mam tu spokojną pracę, jestem wykidajłą.
To spokojna praca?
Jasne, goście i tak załatwiają większość sami. To spokojna knajpa, wiesz. Ptaki nie srają we własne gniazda.
Można tu zagrać w kości?
Można. Sam grywam, rzekłbym, zawodowo.
Zagramy?
Bez urazy, ale grywam tylko z zawodowcami. Zagraj sobie z Carmen w zamtuzie naprzeciwko. Albo niech cię Zoltan doszkoli.
Aha, czyli najpierw musimy zagrać z Carmen. O, hazardzista, dobra, mamy hazardzistę. To jeszcze raz save. Na tym samym.
Nie wyglądacie mi na szczęśliwego w miłości, panie. Tuszę, że macie wielki fart w kościach.
Jeśli chodzi o kości, to powodzi mi się różnie.
Panie, nie myślcie, że chcę was okpić czy ze skóry złupić. Uczciwą partię proponuję.
Wierzę.
Od razu widać, żeście człek bywały. Nie to, co te ciury tutaj. Zagrać z taką figurą to honor dla mnie.
Jestem Wiedźminem. Nie boisz się, że rzucę urok na kości?
Lepiej przegrać ze światowym człekiem niż wygrać z byle chłystkiem. Z tutejszymi chreczkosiejami i tak można grać tylko o kapustę. Grywałem drzewiej z myśliwym. Dorzeczny to był kompan, alem go dawno nie widział.
Z tego co wiem, myśliwy nie wróci.
Po prawdzie to myślę, że się zraził. Lubił grę o duże stawki, a szczęścia w kościach mu brakowało.
Szczęścia w miłości też.
Skoro tak mówicie,
No dobra, srebrny miecz.
Srebrny miecz. Mówi ci to coś?
radbym usłyszeć, czemu pytacie.
Nie mam czasu na pogawędki.
Dostojny panie, nie gniewajcie się.
Przejdźmy zatem do sedna. Skąd go masz?
Wygrałem od kogoś, chyba od ogrodnika.
Gdzie go znajdę?
Pracuję w ogrodzie przy szpitalu Lebiody.
Okej, a więc kolejny quest zaktualizowany. Wychodzimy sobie. No i można powiedzieć, że większość tego odcinka spędziliśmy właśnie w tej karczmie. I tutaj będziemy kończyć odcinek, także w następnym odcinku myślę, że na pewno zagramy sobie z Carmen w kości. I co będziemy robić dalej? Szczerze, nie mam pojęcia. Zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. A na razie tutaj się z wami żegnam, także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.